Jedziemy! Czym jest C V? C V, inaczej curriculum vitae, z łacińskiego przebieg życia, to forma życiorysu zawodowego, który jest sporządzony według ściśle określonych zasad. Jego zadaniem jest przedstawienie Twojej kandydatury na dane stanowisko tak, aby pracodawca zdobył jak najwięcej informacji na Twój temat, czyli informacji dotyczących kwalifikacji, edukacji, umiejętności, et cetera, et cetera. Od informacji zamieszczonych w C V zależy to, czy zostaniesz zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną, czy też Twoje C V przemknie przez dział kadr niezauważone niczym ninja. To, czy tak będzie, zależy zarówno od treści, jak też nierzadko od formy sporządzenia Twojej C V-ki. Są ogólnie przyjęte zasady, które w zależności od tego, w jakiej branży szukamy zatrudnienia, możemy delikatnie nagiąć, jednak zawsze musimy pamiętać o kilku nienaruszalnych aspektach, którymi powinno się cechować każde C V. A są to prawdziwość zawartych w C V informacji, nie ma lania wody, to nie przejdzie, ni hu hu. Wyraźny podział tematyczny i to, żeby pisać możliwie zwięźle, możliwie krótko. Musisz pamiętać o tym, że pracodawca oczekuje od kandydata spo-, umiejętności sporządzenia C V na dane konkretne stanowisko pracy. Nie wystarczy więc mieć jednego C V, za pomocą którego będziesz aplikować na różne stanowiska. Struktura, informacje zawarte w C V zależą od stanowiska, na które się ubiegasz oraz od Twoich umiejętności, e, Twoich doświadczeń zawodowych. Co powinno zawierać każdy C V? Imię, nazwisko, adres, numer telefonu, adres mailowy, datę urodzenia, wykształcenie i umiejętności zawodowe, doświadczenie i szkolenia, znajomość języków obcych, a zwłaszcza angielskiego, dodatkowe umiejętności oraz zainteresowania. Pamiętajcie, że przedstawiamy najważniejsze informacje o sobie bez zbędnego rozpisywania się. Ja za to troszkę bardziej się rozgadam na ten temat, jednak w kolejnych częściach. Jeśli chodzi o układ, C V powinno być napisane czytelną czcionką, powinno mieć schludny wygląd, czysty charakter. Tekst musi być rozbity na nagłówki i śródtytuły, nie wolno pisać po obu stronach kartki. Pamiętajcie, aby C V nie zajmowało więcej niż jedną, maks dwie kartki w formacie A cztery, żeby było napisane na komputerze w standardzie Word, stonowaną czcionką bezszeryfową w rozmiarze dwanaście, dziesięć, dwanaście, o tym też jeszcze będę mówił. Ważne jest, aby wymienić ukończone szkoły w konkretnej formie, czyli data, szkoła, ewentualnie kierunek, data, szkoła, ewentualnie kierunek, data, kurs i tak dalej, i tak dalej.
Są trzy rodzaje życiorysów. Najpopularniejszy, najczęściej stosowany, o którym najbardziej się rozgadam w kolejnych częściach, to życiorys chronologiczny. Kolejny to życiorys celowy, no i jest jeszcze życiorys funkcjonalny. Układ chronologiczny to taki układ, w którym po danych osobowych zamieszcza się informacje o wykształceniu. Lata nauki, rodzaj szkoły, kierunek nauki w odwróconym porządku chronologicznym. Następnie, również w odwróconej kolejności, zamieszcza się informacje dotyczące przebiegu pracy. Każda pozycja powinna zawierać lata pracy, nazwę firmy, stanowisko oraz krótki opis zadań, a także osiągnięcia zawodowe. W dalszej części zamieszczane są informacje o pozostałych osiągnięciach, o zakresie dodatkowych kompetencji, o zainteresowaniach i referencjach. Jest to układ najczęściej stosowany, dlatego to na nim głównie skupię się w częściach kolejnych. Kolejny jest układ celowy. W układzie tym wymieniane są konkretne informacje adekwatne do stanowiska pracy, czyli kursy, szkolenia, opis osiągnięć i predyspozycji. Ten układ ma za zadanie przedstawić pracodawcy konkretną wizję, jaką przyszły pracownik zamierza realizować w jego firmie. Dlatego może być stosowany przez osoby o konkretnym celu zawodowym, a także bogatym doświadczeniu. I już ostatni, czyli układ funkcjonalny. Jest to układ, w którym szczególnie istotny jest opis kompetencji, umiejętności, osiągnięć przydatnych w branży. Głównym celem tego układu jest zmniejszenie niekorzystnego wrażenia, jakie osoba czytająca może odnieść na przykład z powodu przerw w zatrudnieniu czy wykształcenia nieadekwatnego do stanowiska. Stosują go również osoby chcące zatrudnić się w branży czy na stanowisku odmiennym od dotychczasowego. Warto jest teraz indywidualnie przemyśleć, który układ na poczet stanowiska, o który się ubiegasz, okaże się układem najlepszym oraz która forma będzie dla Ciebie najbardziej odpowiednia. Dokładniej omówimy wszystkie te i więcej informacji w częściach kolejnych, mam nadzieję, że ciekawszych, na pewno krótszych, gdzie bardziej praktycznie skupię się na układzie chronologicznym i przedstawię wielką dziesiątkę idealnego C V, czyli dziesięć grup zasad, których należy przestrzegać i błędów, których e, trzeba unikać podczas tworzenia C V idealnego. Mam nadzieję, że informacje zawarte w tych odcinkach przyczynią się znacząco do tego, żeby C V spełniało dwa główne cele C V idealnego. A każdy C V marzy o tym, żeby odpowiadać na wszystkie potrzeby pracodawcy oraz żeby było przeczytane w całości przez potencjalnego pracodawcę, co z kolei powinno zaowocować zaproszeniem Cię na rozmowę kwalifikacyjną. Także do dzieła! Jeśli podobał Ci się ten odcinek albo jesteś ciekawy kolejnych, lub też chciałbyś mi po prostu pomóc, zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i polubienia tego odcinka. Dzięki, do zobaczenia.
Passion is treasure. Let's get it. Get passion.